Okej, dostaliśmy już e, polowanie na krety, które trwa dwa dni. No i mamy paskudny łapacz kretów. Komu się chce, to może to czytać. E, dostajemy za to nagrody z sezonu Lodowego Królestwa. I zobaczmy, jak to wygląda po prostu. Klikamy. Możemy uratować sto dwadzieścia kretów. Użyj łopata, aby przekopać pola w przydomowych ogródkach. Pole może zawierać kreta, losową nagrodę lub albo wskazówkę. Na ilu sąsiedztwach polach można znaleźć ukryte krety lub bonusowe nagrody. Po wykopaniu wszystkich kretów w jednym przydomowym ogródku przejdź do następnego. Nie zapomnij również o regularnych zbieraniach gratisowych łopat. Im więcej kretów znajdziesz, tym więcej nagród otrzymasz w ramach akcji ratowania kretów. Przygoto- przygotuj więc swoje łopaty. Okej. Tu mamy nagrody. I tak. Odebrałem już, mam czterdzieści łopat. I zacznijmy. Wykopałem kreta. Tu nic. Kret. Kreta mam. Okej. A, i musimy czekać minutę. Aha, okej. Dobra, i to tak naprawdę tak to wygląda. Myślałem, że bardziej się postarali, ale zawsze to coś. Niby zawsze to jest coś nowego w tej grze, ale no to jest po prostu proste minigierka. Podzielcie się w komentarzu, co uwa- uważacie o tym <laughs> update'cie, polowaniu na kreta. I tyle, siemano.